Witam w te niedzielne popołudnie piętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Znajdujemy się nad Morskim Okiem na punkcie widokowym w Cieplicach uzdrowiskowej dzielnicy Jeleniej Góry na głównym cieplickim szlaku spacerowym. Tutaj widzimy wspomniane Morskie Oko. Oczywiście nie te, które znajduje się w Tatrach. A tutaj piękny widok na Karkonosze i najbliższe okolice. Tutaj wysoki kamień w Górach Izerskich i Piechowice. Tutaj dzielnica Sobieszów w Jeleniej Górze i tutaj z prawej strony kadru widać pałac yy, Schaffgotschów w Sobieszowie. No i tutaj Karkonosze. Szrenica, Śnieżne Kotły. I tutaj w samym środku kadru góra i zamek Chojnik w Sobieszowie. Pozdrawiam i zapraszam na spacery do Cieplic, uzdrowiskowej dzielnicy Jeleniej Góry. Pozdrawiam, zapraszam. Dziękuję za obejrzenie filmiku.